Siema, dzisiaj mamy trzynasty, jak dobrze pamiętam. Nie mogę sprawdzić, bo właśnie co zmieniłem kartę graficzną. Dzięki Szymonowi, dzięki. Właśnie w tym momencie najnowszą kartę graficzną aplikuję właśnie do mojej skrzynki. Uwaga, oto jest ona. G T X siedemset pięćdziesiąt właśnie teraz ląduje w mojej skrzynce, a wyciągłem z niej Radeona, który wyglądał mniej więcej tak, jeżeli kogoś to interesuje. Jakbyście nie wiedzieli, tu jest moc jeden giga. No dobra, ale to nie o tym będę dzisiaj gadał. Ogólnie właśnie co skończyłem e, zajebiście wielką salwę składających się z przekleństw, kurw i w ogóle. E, chciałem właśnie odsłonić żaluzję, wiecie, i właśnie mi się spierdoliły żaluzje w tym momencie, aby nagrać to. Więc domyślacie się, jaki genialny dzisiaj jest dzień. Co tam ogólnie jeszcze u mnie słychać? Postanowiłem, że będę się uczył nowego języka, wiecie? <laughs> Czy, no poważnie, będę się uczył nowego języka. I nawet znalazłem stronę, gdzie mam własnych korepetytorów, można powiedzieć. A jak usłyszycie, jaki to jest język, no to powiem wam, lecicie, kurwa, ze zlewy na plecy. Zaczynam się uczyć filipińskiego narzecza Togo. Togolu, Togolu. Chyba tak. No, ogólnie w razie czego, jak mi się uda, to zaczynam ucieczkę w stronę Filipin, powiem wam szczerze. Zacząłem zobaczyć, zobaczyłem ogólnie mniej więcej tereny, jakie tam wyglądają, powiem wam tak, no kurde, tam jest pięknie po prostu. No, dla mnie, jako dla Polaka, z, zobacz, zobaczyłem mniej więcej, jak to wygląda. Powiem wam tak, osobiście chyba tam bym mógł zostać nawet bezdomnym. I po prostu każdego dnia zwiedzać nowe tereny. To może być coś fajnego. Ale no dobra, powiedzmy sobie szczerze, że najpierw lot do Filipin by mnie kosztował około czterech do pięciu tysięcy złotych, no to więc nie jest to dobre rozwiązanie. Ale pomarzyć sobie, sobie zawsze można. No mówię, język jest cholernie prosty, powiem wam tak. Nie jest, nie należy on do łamańca językowego. Ehm, przykładowe słowa. Matubi znaczy dobrze. Salamat znaczy dziękuję.
Kumusta znaczy jak się masz. No to zobaczcie, no nie jest tak źle, nie? Jest to język w miarę taki, w miarę fajny, powiem wam szczerze, a ja jako facet nie wiem czemu mam jakieś małe zboczenie do Azjatek i do tych kobiet z tymi skośnymi oczami. Nie wiem czemu. Nie to, abym coś miał do naszych Polek, które są piękne jak najbardziej, no ale trochę egzotyki w życiu też by się przydało, tak? No mówię, no, a powiedzieć wam, najśmieszniejsze jest to, że nie dość, że się uczę jeszcze tego języka za pomocą internetu, to powiedzmy sobie szczerze, jeszcze na tym zarabiam hajsy. Można zarabiać na internecie, powiem wam, można. Nauczyłem się, znalazłem stronkę, znalazłem sposób i jeszcze mi za to płacą. Świat zaczyna się stać, stawać piękny. A wiecie, co jest najgorsze w tym wszystkim? Czemu dopiero, kurwa, o takich rzeczach dowiaduję się w tak późnym momencie, wiecie? Jakbym wiedział, to już bym dawno sobie inaczej życie ułożył, tak naprawdę. Ehm, dobra, więc przejdźmy do meritum tematu. To był taki malutki wstęp, więc zaczynamy trochę merytoryki w naszej... O kurwa. No teraz już naprawdę nie naprawię tych zasłonek. Dobra, mniejsza z tym. Ehm, dużo ludzi narzeka na temat tego, że jest cholernie dużo rasizmu, wiecie? Ostatnio też Polacy zaczynają po prostu odczuwać to na własnej skórze, a że po prostu za- zaczynamy być, odczuwać, że to my po prostu z- jesteśmy poszkodowani odnośnie tego rasizmu. Jak kiedyś był na wyspach jest coś takiego, że już dzielili się ludzie na białych, czarnych, żółtych na świecie, tak? No teraz jest biały, czarny, żółty, muzułmanin i Polak, tak? No jest to trochę nie tak. A wiecie dlaczego to jest spowodowane? No powiem wam tak, no my jako Polacy zbytnio jesteś, mamy coś takiego, że po prostu olewamy dużo spraw, wiecie? Wydaje mi się, że no główną powodem, głównym powodem jest to, że po prostu my gdzieś jedziemy do danego kraju i mamy totalnie wypierdolone na ich język. To, że mówimy, łamiemy ten język jak nie wiem co, przebywając tam, uznajemy się już za wielkich obywateli ich państwa. Nie mówię to odnośnie Anglii czy innych państw, tak? Po prostu Nie wkładamy jakiegoś efektu, jeżeli planujemy tam mieszkać, e, czy żyć, jakoś nie próbujemy i poznać ich kultury, wiecie, e, tak mi się wydaje przynajmniej, nie próbujemy zgłębiać tego języka, wolimy korzystać z, nasze, z naszego polskiego języka, obracać się w takim małym, zamkniętym społeczeństwie, gdzie wydaje mi się jest to na minus, wiadomo. Tym bardziej, że będąc my za granicą też nie jesteśmy w porządku, tak? Jesteśmy cholernie, cholernie jesteśmy rasistami, tak? I myślimy, że nas to usprawiedliwia to, że nie znając ich języka, to możemy po prostu gadać po polsku i obrabiać im dupy praktycznie patrząc, patrząc im w oczy, wiecie? No, jest to dla mnie troszeczkę smutne i przykre. I wydaje mi się, że to zaczyna się troszeczkę obracać przeciwko nam z tego powodu. Powiedzmy sobie szczerze tak, no jeżeli ktoś będzie dobrym człowiekiem, tak, no to powiedzmy sobie szczerze, no nie dostanie w po dupie za to, e, jaki jest. No po prostu jeżeli będziemy się starać, jeżeli będziemy pokazywać nas jako obywateli Polski za granicą, jako ludzi po prostu kulturalnych, uprzejmych, znający podstawowe słowa proszę, przepraszam, dziękuję. Um, i nie będziemy nadużywać słowa kurwa jego mać, czy fuck, nie? To też inaczej będą nas odbierać, tak? Wystarczy po prostu kogoś przepuścić, wchodząc nawet do autobusu, nawet czekając na przystanku, jeżeli jest, nie ma miejsca, po prostu komuś ustąpić i powiedzieć nawet tą łamaną, łamanym językiem proszę albo dziękuję po prostu. Wiecie, no starać się, a nawet jeżeli jakoś starać się po prostu, no nie wiem, zgubiłem wątek, wam powiem szczerze. Mm, po prostu, no mówię, no starać się nadrabiać zachowaniem, jeżeli nie znamy języka, tak. Bo wiadomo, są sytuacje, gdzie, gdzie język nam będzie pomocny na pewno, tak, ale w, jeżeli go nie będziemy znali, to będziemy musi, będziemy zdani na ludzi, którzy są w okolicy, tak. No jeżeli nie będziecie się zbytnio zachowywać na plus, tak, i będziecie robili siarę samym sobie, to sądzicie, że ktoś do was podejdzie i wyciągnie do was rękę? Zastanówcie się. To wszystko od was zależy, jacy jesteście. A też mówienie ogólnikowo, że dany naród jest taki, wcale tak nie jest. Zastanówcie się nad tym, że no, Polaków w wielu krajach uznają za złodziei. Tak? Uznawali. I teraz pytanie, no czy jadąc gdzieś chcecie, aby po prostu ktoś was miał za złodzieja, za to, że po prostu jesteście Polakiem? No chyba nie. Tym bardziej, że może nic w życiu nie ukradliście.
Więc zastanówcie się nad tym. Ja się też zastanowię, jak widzicie, gadanie tak bez żadnego przygotowania i po prostu za, za, zaczęcie nie zawsze dobrze się to kończy. Na przykład dzisiaj, ale postanowiłem, że też coś nagram dzisiaj, zacznę jakiś temat, więc jakoś to będzie na tyle. Dobra, ja teraz kończę, odpalam właśnie tą grę, którą nie będę nagrywał z tego żadnych let's playów, ty, czyli Welcome to the Game. Pogramy trochę w Deep Weba, bo teraz mogę, bo ta zjebana gra ma wymagania dwa giga grafiki, osiem rekomendowanych, sorry, osiem rekomendowanych, więc w końcu będę mógł zobaczyć, co to jest w praktyce, sam się pobawić tym i postraszyć się samemu. Dobra, na razie.